Mała regulacja z rana. No i witam już wszystkich oficjalnie po małej regulacji. Nie wiem czemu, ale strasznie koła się rozjechały. Nie widać było, żeby gdzieś na drążkach coś poszło, żeby coś było zgięte. Nie mam absolutnie bladego pojęcia gdzie. I strasznie jedno koło, szczególnie tutaj lewe, odjeżdżało. Eee, przód po prostu większy był rozstaw jak tył. No ale jakoś powoli się udało to ustawić zbieżność po paru kombinacjach. No i teraz mniej więcej jest dobrze. Widzę, ładnie osiuje za ciągnikiem, może lekko do lewej strony ściąga, ale to kwestia piętnastu minut regulacji. Ale dzisiaj nie ma tych piętnastu minut, bo jest już godzina dziesiąta czterdzieści. Dość późno. Nie wiem, czy dzisiaj uda się coś ruszyć z belowaniem w takim ślimaczym tempie. No bo parę hektarków trzeba zagrabić. Może masy nie ma dużo, ale jednak te hektary trzeba objeździć. A zagrabianie to jest taka robota, że tutaj się nie pogoni, bo jak pogonię, to znowu belarką będę musiał się więcej kręcić, bądź też dokładnie wszystkiego nie pozbieram. Także cóż, no jeżdżę powoli, zaczynam tutaj od lucerny i obok też łąkę, żeby yy, było gdzie te bele z lucerny ognięte podstawiać. No, tej lucerny to troszkę jest. Nie można narzekać. Zobaczymy finalnie, ile belek będzie, bo na poprzednim pokosie było trzydzieści. Czy rekord zostanie pobity, czy nie? Zobaczymy. Dobra, żarty się skończyły. Tata pojechał zagrabiać dalej. Znalazł chwilę. A ja tymczasem czepiam ciągnik do belary i lecę belować. Nie ma co zwlekać, bo ta pogoda jest taka niepewna. A jest okienko, można robić, to działamy. Jeszcze przed wyjazdem mała zmiana konfiguracji, a mianowicie noże. Tu widzę, o jeden nie wyskoczył i jeden Nie wskoczył do końca, no bo nałazi tu słomy. Co się dało, to powyciągałem wcześniej, uprzednio. O, i ten nie wylazł. A kurna, to trzy noże do poprawki. No tak jest po tej słomie, że nałażą te rowki i nie chcą później wyjść. Więc wstępnie sprężarką, potem śrubokrętem i kombinerkami, co się dało, wydłubałem. No a teraz resztę trzeba na chama od dołu wbić młoteczkiem. I będzie cacuś. Ruszyła pierwsza działka w siedlisku tutaj. Zacząłem, bo czekam aż lucerna jeszcze troszeczkę niech poleży, żeby bardziej przewiędła. Bodajże siódmą belkę robię, także koło dziesięciu, tyle ile planowałem. Niecałe trzy hektary. No niestety, no tak wygląda trzeci pokos. I taką średnią pewnie trzeba będzie przyjąć trzy cztery belki z hektara, no tylko na lucernie to tam myślę, że podniesie się średnia i to znacząco. Także sami widzicie, dlaczego nie pryzma. Dokładnie widać na załączonym obrazku. Przyznać się, kto kupił czołówkę Pottingera. A lucerna idzie chyba na rekord. Robię czwartą belkę tu z tego małego działka. I jeszcze pewnie koło czterech będzie. Mam już wstępne szacunki. Z pół hektara lucerny prawie dziewięć balotów, bo ponad pół balota mam w prasie. A z tamtych trzech hektarów niecałych łąki w siedlisku było dziesięć. Także takie małe porównanie. I ogólnie co dalej szykuje się na lucernę. Podejrzewam, że rekord padnie, bo poprzednio było trzydzieści belek. Teraz troszeczkę ją przeciągnąłem, ona przerosła. Myślę, że będzie więcej. I cyk, nie ruszamy, troszeczkę bieg niżej. I zawijamy w te sreberka, o wreszcie belowanie. Co, myśleliście, że się nie uciekacie tego prasowania? A tu jednak. Tutaj są trzy grube wały. Z każdego po dyszce może być. Może nie całe. Zobaczymy.
A tymczasem trzeba zastosować taki patent. Ugniatanie wałków na pokosie. Mikropryzmy będziemy robić. No nie, niestety pod ciągnikiem to się wszystko ściąga. Duże kopki się robią. I przed chwilą miałem wątpliwą przyjemność wydzierania to z podbieracza. Ubite dziadostwo. Także, żeby już się nie pieprzyć z tym, przejadę sobie to we w to. A środkowy może już jakoś pójdzie, zobaczymy. Albo też go przejadę, żeby już mieć święty spokój. Teraz już będzie to się wszystko zbierać ładnie. Przydałby się na przednim tuzie jakiś wał, to by to dogniatał. Byłoby całkiem zajebiście, no ale no, trzeba sobie radzić tym, co się ma. Mówcie co chcecie, ale po tym zabiegu teraz przynajmniej materiał równo idzie, a nie zgarniał się na gromadki i, i no i było nieciekawie. Teraz to można belować lucerkę. No dobra, to jest prasa ogólnie, ale ma taką wadę w tym podbieraczu, że nie ma tej rolki dociskowej, tylko jest taka blacha upierdliwa. Aż już jeżdżąc po tych wałkach patrzyłem, czy na internetach czegoś nie można dokupić i zaadaptować. Także około dwóch tysięcy taka zabawka by kosztowała, jak patrzyłem po cenach. Tylko muszę zmierzyć długość, jaka by tutaj odpowiadała na tą rolkę. A co do rolek, to już widzę, że siatka się kończy, także zaraz będzie wymiana. Dobrze, w poniedziałek mlekowicie się zaopatrzyłem. Za tą premię lojalnościową pięć groszy do litra. To w tym miesiącu wykorzystane na folię, siatki i inne duperelki do produkcji. Fajna rzecz, fajny, fajna rzecz w tej Mlekowicie ta premia jest.
Zobaczcie, żeby nie było, lucerna była osobno zbierana. Mam już wynik z dwóch i pół hektara lucerny. Udało się zebrać trzydzieści siedem bel. Równiutko trzydzieści siedem balocików. Nawet jeszcze troszeczkę lucerny w tym balocie mam, ale tego nie liczę. W poprzednim pokosie były trzy dychy, teraz trzydzieści siedem. No to jest naprawdę... Nie ma do czego się przyczepić, tak? Fajna roślina, aż człowiek myśli, gdzie by tu kolejną plantację lucernki założyć. A na wprost mamy kukurydzę sianą po gorzowskiej. W sumie to u mnie te po gorzowskiej w większości nie odbiegają od tych normalnie sianych. Także no spoko, ale zabawy z tą gorzowską jednak jest. Lepiej więcej lucerny ewidentnie posiać niż się bawić w te gorzowskie. Takie jest moje skromne zdanie. No ale nie wszędzie można tą lucernę. To jest, to jest jej minus, że nie lubi mokrzejszych miejsc. Bo tak to byłaby roślina wręcz idealna. I na koniec kręcę tą mieszankę e, traw z koniczyną. To by było ciężko na siano ususzyć. E, więc e, pierwszego działka siedem balotów, tu gdzie była lepsza trawa. Tu gdzieś jest półtora hektara pewnie. Także zapowiadało się, że naprawdę będzie ładnie, a wyszło jak zawsze, no ale jeszcze poczekajmy, co tam dalej będzie słychać.
Niby nie wygląda, że tu mało leży, a cholera wie, ile z tego będzie. No i jedno jest pewne. Ogromny plus to jest zagrabiarka z bocznym odkładaniem. Kiedy oczywiście jest mniej trawy. No i ogarnięte. Jak mnie nie pomyliło się, to z tych pięciu hektarów, może pięć z haczykiem, wyszło dwadzieścia jeden balotów, czyli te cztery bele z hektara. To nie jest całkiem źle. No, się nie pomyliłem, osiem dych, czyli dwadzieścia tutaj było, dwadzieścia jeden. Więc suma summarum jest całkiem fajnie, trochę belarkę obczyszczę z grubsza. Ojku. Poskładam kółka od podbieracza i lecę ogarniać w oborze. I później owijanko. No i lecimy owijać te srebereczka, to znaczy te kulki w srebereczka. Powiem wam, że pierwszy raz tym zestawem mam przyjemność pracować w takiej oto konfiguracji. Generalnie co bardzo mnie cieszy myśl i perspektywa, że przy włączonych światłach w nocy będę musiał owijać z otwartą szybą. Niestety nie da się jej zamknąć, także wszelkiej maści owady będą tutaj w kabinie e, normalnością. Tak to niestety się szykuje, bo ogólnie co, później zaczęty obrządek, później skończony. A wolałbym to dzisiaj owinąć i jutro raniutko sobie spokojnie powozić. Mam nadzieję, że te pierzaste skurczysyny czarne nie podziurawią w tym czasie. No zobaczymy, no bo jak nie, to będzie klejenie i się wkurzę, delikatnie mówiąc. Nie wiem też, czy dzisiaj uda mi się ten vlog opublikować. W sumie jak przyjadę, to na gorąco go zmontuję i wrzucę w sieć. Kto obejrzy, to obejrzy. Kto będzie chciał, to obejrzy. Po prostu i tak ten maraton to jest dla starych, wiernych widzów i ich trzeba jakoś uhonorować i to kontynuować. Także dobra, pierwsze co, odpalamy hydraulikę. O, taki o patent mam, żeby dźwignia była cały czas w pozycji na wydatek i zaczynamy zabawę. Kurwa, za daleko, ale nie, sięgnie, sięgnie. Na styk. Trzeba przy samej beli podjeżdżać, no jednak przyzwyczajenia z Ursusa zostały. Ależ to będzie zapieprzyć ta owijarka.
Kurwa. Widzieliście to? Ja muszę dławić na tym, na rozdzielaczu. Bo inaczej tabela o. Wypierdzieli się. O, albo folia pęknie. No, także ciekawie mnie czeka. Dobra. Kleję tą folię i podejście numer dwa. Dobra, okej, amigos, ruszyła maszyna. To teraz muszę się trochę pobawić i osobno belki z sianokiszonki ustawić, a osobno lucerny, żeby się później nie pomylić i nie pomieszać. Musiałem zmienić folię, bo tamta w ogóle nie szła, to dwa, trzy obroty się rwała. Nie było w ogóle opcji ją pracować. A teraz to jo, idzie jak marzenie. Mówiliście, że można lucernę stawiać bez obaw na łące, znaczy na tej ścierni po lucernie. Ale ja osobiście się boję, bo wychodziłem, no to jak patyki wszystko chrupie pod nogami, jednak ona trochę była za długo przetrzymana i taka stara ta lucerna i stara darm to normalnie, no jak patyki, no. I boję się tutaj stawiać bel, żeby sobie dziur nie narobić, a że łąkę mam obok, to się przemęczę i przewiozę, tak dla spokojności. Chociaż kuźwa ich parę jest. A godzina już jest dwudziesta trzydzieści. Wesoło. Jak widać oporowo całodobowo. Nie ma zmiłuj. trzydzieści dwie belki owinięte, dwie mam na owijarce. To już się zbliżam do połowy, ale lecę po kolejną rolkę, już nie chcę tymi białymi się męczyć, bo to i nie ma czasu. Na zakończenie może dobrze się schłodzi, to ona nie będzie tak się kleić i rozciągać, jak będzie chłodniejsza.
To może jakoś będzie szło, więc mam jeszcze jedną tą yy, szarą, to, to tą szarą będę kręcił po prostu. Tylko muszę zjechać do domu. Nie ma zmiłuj, źle wybrałem. Powiem wam, że inwestycja w te ledy, no nie ukrywam, była trafiona. Normalnie jak za dnia się owija. Bele widać z daleka, gdzie ona się znajduje. Także spoko, luz. Idzie. Ogólnie już jak te owinę, to będzie trzydzieści sześć. Także pomalutku bywa, a jest godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści, to i tak nieźle. Powiem wam, że i tak nieźle, przed północą powinienem chyba poowijać. Powiem wam, się zachciało mi kręcić te bele. Gdybym robił pryzmę, to już dawno byłoby to po temacie i nic by nie zostało. To co dzisiaj się pieprzę z tymi paroma belami, to bym wszystko zebrał w pryzmę i jeszcze w tym czasie nakrył. No ale cóż, no. Zachciało się sianka, zachciało się roboty. No to kręć te bele <laughs> na swoją zgubę. No i się zaczął festiwal wszelkiego dziadostwa latającego. Coraz bardziej namolne się robią. Ale już niedużo zostało. Zostało mi dwadzieścia cztery belki, jest godzina dwudziesta trzecia, także, także pomalutku leci, ale najgorzej, bo Żyd się zaświecił. Ale już może takie, można powiedzieć, resztki to owinę, bo tutaj naprawdę na to owijanie to tego paliwa dużo nie potrzeba, z pięć litrów i zrobione, prawdę powiedziawszy. Yy, ogólnie i tak ten ciągnik mało spalił, bo zobaczcie, wykosił gdzieś tak z dwadzieścia siedem hektarów. Było wykoszone z przejazdami. Zbelowane osiemdziesiąt bel i jeszcze owinę na jednym zbiorniku, powiedzmy na stu osiemdziesięciu litrach, bo więcej to nie, nie wejdzie. Gdzieś ze sto siedemdziesiąt, jak go będę dotankowywał. E, jak znam ciągnik, to, to tyle wejdzie. Także moim zdaniem nie jest dużo i też nie jakoś oszczędzane, tylko jak trzeba, to pedał w podłogę szedł.
No i kulam sobie te belki. Powiem wam, że w nocy bardzo przydaje się yy, świadomość tego, ile na danej łące leży balotów. Wtedy możemy sobie szybko policzyć, czy owinięliśmy wszystkie. A akurat dziesiątego tutaj owijam strucla. Pakuję na owiarę i zostanie mi jeszcze cztery. Ale najgorsze jest to, że już kończy się ta dobra folia i zostanie ten badziew, co się klei, rwie i ciągnie. No jakoś trzeba będzie się przemęczyć. Miejmy nadzieję, że już teraz wieczorem o chłodzie to nie będzie tak się diablić. Myliłem się co do tej folii. Ona nie tylko w cieple chujowo idzie, ale też i po chłodzie. Pół beli owinąłem, już mam jej serdecznie dość. Zobaczymy, co będzie dalej. A najgorsze jest to, że ten sam wyrób mam ostatnią rolkę. I taki mam dylemat, czy to ta felerna, bo jeżeli ta by była tylko felerna, no to tamtą bym założył, jakoś by szło. Ale jeżeli druga jest taka sama, to po cholerę mam kolejną zaczynać się wkurzać niepotrzebnie. Zobaczę, te dwie owinę, jak będzie tak dalej kiepsko, się rwało i w ogóle, to rzucam to w pizdu i jutro rano jadę, kupię normalną. O, już kurwa, zatrzymuję się. Jebaniutka. No, zobaczcie, zobaczcie jak się klei. W kurwę jebana. Inaczej jej nazwać nie można. Przelatuje po prostu za daleko rolka. Chyba znalazłem na szmatę sposób. Po prostu tych rolek nie dopychałem, nie, nie odbezpieczałem, żeby nie dotykały do rolki. No i powiem wam, że drugą belkę tak owijam i jest póki co ok. Może naciąg trochę mniejszy tej folii, ale pies ją ganiał. Najważniejsze, że się nie zrywa. Zostanie mi ta i jeszcze siedem. Przelibobec, oficjalnie koniec owijania. Za dwadzieścia pierwsza. Także, także tak się zeszło. Także, także, także. Kończymy dzisiejszego vloga i do zobaczenia w kolejnym.